Nazywam się Piotrek Trybalski i zajmuję się czymś, co po angielsku nazywa się photojournalism, czyli piszę i fotografuję głównie w podróży. Prowadzę Akademię Fotografa w Podróży, a mój dzisiejszy wykład był o tym, jak w fotografii w podróży, jak z fotografii w podróży przywieźć zdjęcia, które będą budziły emocje. No teraz wszyscy w zasadzie mamy taką komfortową sytuację, że jest ogromna nadpodaż sprzętu do noszenia sprzętu w plecaku, w toreb. Ja staram się stosować plecaki, kiedy idę w plener, używam plecaków firmy F-Stop, a kiedy jestem na ulicy, fotografuję streetowo czy gdzieś dokumentalnie, używam toreb takich też F-Stopa, ale nie fotograficznych, one nie wyglądają jak torby fotograficzne. No, komfort używania tego, tych zestawów jest taki, że można sobie dobierać wkłady adekwatnie do tego, na jakie zdjęcia jadę, co fotografuję, czy potrzebuję wziąć więcej rzeczy niefotograficznych, jedzenie, odzież, jakieś elementy kempingowe, czy też po prostu stricte fotograficzne, czy jadę na weekend, czy na jeden dzień, czy na jedno popołudnie, stąd mam kilka plecaków, kilka wkładów i sobie jakoś nimi żongluję, tak żeby po prostu było wygodnie. Skrajne, aczkolwiek jeden wspólny mianownik, bo są to wyspy. Syndrom wyspy, wyspa ma swoją specyfikę i tak samo mógłbym żyć na Kubie i fotografować na Kubie, jeżdżę tam regularnie od wielu, wielu lat, jak i na Islandii, która była dla mnie takim odkryciem, jeśli chodzi o krajobrazy, bo kiedyś krajobrazów w ogóle nie fotografowałem. Dzisiaj wróciłem, czy też już x lat temu, ponad dziesięć lat temu wróciłem do fotografii krajobrazowej właśnie z powodu Islandii, ponieważ tamte krajobrazy, ich zmienność, ich wymiar, ich niedosłowność jest no, tak fenomenalna, tak porażająco pociągająca, że dlatego te dwa miejsca. Świetne jest to, że jest tu pewien rodzaj synergii, połączenia tej części sprzętowej, technicznej, takiej, która no, stanowi background w ogóle do fotografowania, z tymi elementami wykładów, spotkań, gdzie fotografowie, fotografki pokazują, jak te technikalia wszystkie wykorzystać w praktyce, jak po prostu fotografować, żeby no, skorzystać z tego wszystkiego, co się ma, więc to rozwiązanie jest moim zdaniem idealne i, i się sprawdza. Jest bardzo dużo wykładów, spotkań. Jedyny problem jest taki, że trzeba po prostu na coś się decydować i z czegoś rezygnować, ale no, czas jest jaki jest, nie da się go rozciągnąć, wiem, że tego zmienić się nie da. No niemniej jednak ta różnorodność spotkań w zestawieniu ze sprzętem, który można zobaczyć, przetestować, jest moim zdaniem kluczem do takich spotkań.